Czyli ostatni raz, ostatni raz. Witajcie z powrotem na moim kanale. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zapraszam do subskrypcji. Dzisiaj dla was <laughs> mamy Mama! Mi Hejka, hej kochani, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj dla was mam mój room tour. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zachęcam do subskrypcji, a jak wam się spodoba ten filmik, to nie zapomnijcie o dużej łapce w górze. Zaczynajmy. Okej, jak się wchodzi do mojego pokoju, to tutaj mam na drzwiach takie wieszaczki, gdzie trzymam swoje bluzy, które najczęściej ubieram, i szlafrok. Tutaj po bluzach mam swój kalendarz z kotkami. Chodźcie zobaczyć. Są takie mega słodkie i na każdy miesiąc jest inny kotek. <laughs> Tutaj mam swoją szafę z ciuchami. O tak trochę wygląda. Ale to zobaczycie coś w następnym tygodniu, bo szykuję coś dla was. Um, następnie mam swoją wielką komodę, szafę. Szafę, e, gdzie na niej jest telewizor, go praktycznie nie używam, tylko gram <laughs> w Simsy czasami. E, jak się przechodzi, to tutaj są różne pudełeczka, gdzie nie będę ich pokazywać, co jest w nich, ponieważ <laughs> jest troszkę bałagan. Tutaj mam moje PlayStation, książki. Um, tutaj trzymam wszystkie książki od pierwszego do trzeciego roku, ponieważ potem się z nich będę uczyć. Tutaj mam wszystkie książki, które przeczytałam. Wszystkie moje ulubione gry. Na razie na górze są Dobble i tam jest Monopoly. <laughs> um, też mam wielką kolekcję kulek. Um, gdziekolwiek jadę, muszę je kupić. A tutaj mam moje wszystkie art supplies, czyli wszystkie rzeczy do kolorowania, rysowania i ogólnie wszystkich artów. Tutaj dalej mam lusterko i na nich mam takie bombki. Nie wiem czy... Nie, nie mam baterii, ale to jest moje piękne, wielkie lustro. Dalej mam moje biurko, gdzie są tutaj wszędzie książki i wszystkie takie ogólne rzeczy do szkoły. Następnie te i te nie będę pokazywać. Um, I to jest mój Dreamcatcher. Dostałam od koleżanki i cały czas obok niego śpię. Dalej mam um, szafeczkę z taką kosmetyczną. Tutaj są wszystkie moje szczotki do malowania, maseczki, kremy do rąk, a tutaj speaker. Um, mam J B L, dostałam na święta od rodziców. Dalej mam kanapę. Nie będę pokazywać tej ściany za kanapą, ponieważ jest na niej dużo e, zdjęć i nie wiem, czy wszyscy, którzy na nich są, chcą być pokazywani.
Dalej, to już widzieliście, mam zdjęcia z Teneryfy i mam wszystkie takie prezenty, alarm, moje puchary, a tutaj <laughs> takie jakby świat dziewczyny. Mam swoje wszystkie Victoria's Secret, perfumy z Stradivariusa. Bardzo fajny obrazek, ponieważ na nim pisze True friends are the sparkle in our lives, czyli tak jakby motto o przyja- przyjaciołach? Przyjac- przyja- Przyjaźni.
Przyjaźni?
<laughs> I też mam moje zdjęcie z dzieciństwa, jak byłam w Disneylandzie, chyba miałam dziesięć lat albo coś takiego. <clears throat> I obok niego mam swoją mini kolekcję kaktusów, za niedługo się powiększy. A na tych szafkach mam... Nie mogę <laughs> załączyć. Mam swoje światełka, mama mi je kupiła, ponieważ stwierdziła, że będą pasować do pokoju. I one tak sobie wiszą delikatnie na szafkach. Też gdzieś... A tutaj mam lampki, jeszcze nie pokazałam na telewizorze. Lubię je sobie załączyć wieczorem i jak się kładę spać i relaksuję. Um, tu jeszcze mam swoje medale z tańca. Dopiero co zaczęłam swoją jakby przygodę, można nazwać, <laughs> z tańcem. I one obydwa są z Dance Supreme dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dalej mam swoją skarbonkę na kolonie, albo ogólnie chyba już na wakacje następnego roku sama ją robiłam i zbieram, zobaczymy jaką kwotę i na co sobie mogę pozwolić za rok. Tutaj też mam, nie pokazywałam ściany z aniołkami, zawsze uwielbiałam aniołki, zawsze będę uwielbiać i też je zbieram. To chyba już wszystko na ten odcinek. To jest mój cały pokój. Nie wiem, nie jest taki mega duży, ale taka wystarczająca, wystarczające miejsce dla mnie. Um, uwielbiam ten pokój. <laughs> Tutaj mogę spędzić całe dni, mama może potwierdzić.
Tak.
Tak. <laughs> Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, jeżeli macie jakieś rady dla mnie, pytania albo pomysły na następne filmiki i do zobaczenia, kochani, buziaki. Pa!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. Stay positive.